Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Women Onward, gdzie znajdziesz dawkę inspiracji, motywacji oraz praktyczne wskazówki i narzędzia, które pomogą Ci w Twoim rozwoju osobistym, jak i zawodowym. Ja nazywam się Basia Drozdowska i moją misją jest wspieranie kobiet, takich jak Ty, w wprowadzaniu zmian, odkrywaniu swoich talentów i osiąganiu wyznaczonych celów. Podczas pracy indywidualnej z wieloma z Was pracuję nad odnalezieniem swojej pasji, a następnie przekuciem tego w dobrze funkcjonujący biznes. Szczególnie w dzisiejszych czasach, czasach ogromnych zmian, coraz więcej z nas dochodzi do momentu, gdzie czujemy się wypalone dotychczasową pracą, która nie ma głębszego celu, a przede wszystkim, gdzie nie wykorzystujemy swojego potencjału. Jeśli jesteś jedną z tych osób, które wciąż szukają tego, co chciałyby robić w życiu, zachęcam Cię do wzięcia czegoś do pisania. Odpowiedz sobie na pytanie: jaka była ulubiona część mojego dotychczasowego życia i dlaczego? Wypisz jak najwięcej szczegółów, aby odkryć prawdziwy powód, dla którego tak bardzo Ci się podobało to. Przeskanuj całe swoje życie od najmłodszych lat. Przypomnij sobie chwilę, kiedy czułaś się naprawdę wspaniale. Następnie odpowiedz na pytanie, co interesuje mnie w moim obecnym życiu? Czy moje pasje są głównym celem mojego życia? Ten proces pomoże Ci zrozumieć, co sprawia Ci przyjemność. Pomoże też oddzielić prawdziwe pasje od idei w Twoim uwarunkowanym i logicznym umyśle. Idei, które są mechaniczne. Jeśli uważasz, że nie masz pasji lub że nie jest ona konieczna w życiu, wiele tracisz. Podążanie za tym, co kochasz, pomoże Ci w pełni wykorzystać Twój potencjał. Wniesie spokój i harmonię w codzienność. Przyniesie uczucie spełnienia i zadowolenia w każdej chwili. Zwróć uwagę, że to intelekt doprowadził Cię do wniosków, że żadnej pasji nie masz lub że nie jest Ci ona potrzebna. Życie zgodnie z pasją daje poczucie, że podążasz we właściwym kierunku. Czujesz, że płyniesz z prądem. Wszystko przychodzi Ci łatwiej. Kończysz z walką. Jeśli okaże się, że pasja odeszła z pewnych części Twojego życia, to poczujesz jej brak i będziesz wiedziała, że nadszedł czas, aby podjąć nową decyzję. Czas zmienić kierunek w życiu.
Każda z nas ma w sobie radość i zapał do robienia określonych rzeczy. Dla niektórych z nas cel i pasja są oczywiste. Jesteśmy świadome tego, co nas ekscytuje. Dla innych jednak zidentyfikowanie pasji nie jest takie łatwe. Być może nawet w pewnym momencie zadałaś sobie pytanie, co powinnam zrobić ze swoim życiem? Jaka jest moja pasja? Lub jaki jest cel mojego życia? Każda z nas urodziła się z zestawem talentów i dzięki praktyce możemy je rozwijać. Kiedy zaczniemy zdawać sobie sprawę z tego, co wzbudza w nas radość i satysfakcję, będzie nam łatwiej odnaleźć swój cel życiowy. To pozwoli nam codziennie czuć się szczęśliwymi, spełnionymi i zmotywowanymi do podejmowania działań. Zachęcam Cię, abyś zapisała odpowiedzi na następujące pytania. Jakie elementy mojego obecnego życia wywołują we mnie ekscytację? Co kocham naprawdę robić? Co przychodzi mi łatwo? Dla jakiej czynności mogłabym zrezygnować ze swoich innych planów? Kiedy czuję największy spokój i wewnętrzną harmonię? Co najbardziej pobudza mnie do życia i działania? Pomyśl o rzeczach, które uwielbiasz robić lub które robiłaś w przeszłości, ale z różnych powodów wcisnęłaś je w kąt. Rzeczy, w których możesz się kompletnie zatopić. Kiedy się nimi zajmujesz, czas przestaje istnieć. Czujesz ogromną wewnętrzną radość i motywację. W tych właśnie momentach odnajdujesz pełną harmonię z życiem i ze swoją duszą. Robienie tego, co kochasz, prowadzi cię do esencji tego, kim jesteś. Kiedy znajdujesz odwagę, by podążać tą ścieżką, będziesz czuła entuzjazm, witalność, który potrzebujesz do życia. Doświadczenia życiowe często popychają nas do robienia tego, co kochamy. Musimy być jednak bardzo uważne oraz mieć odwagę do rozpoczęcia drogi, która wychodzi z naszego serca, a nie z rozsądku albo opinii i oczekiwań naszego otoczenia. Kiedy stanie się dla nas jasne, co sprawia nam przyjemność, praca nad tymi zadaniami czy projektami zmotywuje nas do dalszego działania. Nie będziemy mogły się od tego oderwać. Podążając tą drogą, dojdziemy do swojego celu życiowego. Im szerzej otworzysz oczy na wszystkie wskazówki, jakie życie daje nam każdego dnia, tym wyraźniej zobaczysz nasze cele życiowe. Kiedy pozwolisz sobie być tym, kim naprawdę jesteś, wtedy to, co masz robić, przyjdzie samo, nawet jeśli nie będziesz tego szukać. Zabawa z odnalezieniem celu życia może być pouczająca i naprawdę rozwijająca.
Dziękuję Ci serdecznie za Twój czas i za to, że tu dzisiaj ze mną byłaś. Do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnij subskrybować kanału Women Onward, a jeśli czujesz, że ktoś z Twoich znajomych powinien zobaczyć ten materiał, podziel się z nimi, proszę. Dziękuję i do zobaczenia.